Organizuję spotkania dla dziewczyn z Instagrama, z mojego miasta. Jadę z grupą obcych dziewczyn na wakacje do Włoch. Zagaduję nieraz pierwsza do ludzi, jeśli widzę, że mam jakąś okazję do zagadania. Teraz to się wydaje być dla mnie takie totalnie normalne i codzienne. I może dla Ciebie akurat, jak to słuchasz, też jest takie, no ale to co w tym dziwnego, to jest normalne. Ale ja Ci powiem, że jakby ktoś mi powiedział, że ja będę taką osobą, która zagaduje innych ludzi, która organizuje spotkania, która nie boi się pojechać gdzieś sama z grupą obcych osób, jakby ktoś by mi tak powiedział 2, 3 lata temu, to ja bym go wyśmiała. Dosłownie. Bo ja byłam osobą, która bała się nieraz napisać do osoby, którą już zna, a co dopiero miałabym napisać do obcych osób, albo właśnie zorganizować spotkanie z obcymi dziewczynami z Instagrama. Nie pojechałabym też na pewno nigdzie sama z grupą obcych dziewczyn. Ja bałam się kiedyś iść sama na zajęcia taneczne w moim mieście. Musiała ze mną iść koleżanka, bo ja bym nie poszła, pomimo że chcę, a co dopiero, żeby pojechać z grupą obcych dziewczyn. I ja Wam powiem, że da się. Da się, będąc kiedyś taką osobą, stać się osobą bardziej komunikatywną, pewną siebie, która nie boi się zagadać pierwsza. I ja wiem, że jeśli jesteś na tym etapie, na którym ja byłam te 3 lata temu, to może się dla Ciebie to wydawać niemożliwe, bo ja wiem, że jakby ktoś by mi wtedy tak powiedział, to ja bym go wyśmiała. Dosłownie, wyśmiałabym taką osobę, że pieprzy głupoty. A teraz jestem taką osobą, która nie boi się takich rzeczy i nawet stało się to dla mnie w jakiś sposób normalne.